Zapraszamy do wysłuchania codziennego magazynu portalu deon kropka p l Puls Świata, Puls Kościoła.
Na dwudziesty dziewiąty dzień września dwa tysiące dwudziestego piątego roku przygotowaliśmy następujący wybór informacji.
Imieniny i wspomnienia liturgiczne. dwudziestego dziewiątego września imieniny obchodzą Daćbog, Franciszek, Gabriel, Michalina, Michał oraz Rafał. dwudziestego dziewiątego września Kościół katolicki obchodzi w liturgii święto świętych Archaniołów Michała, Gabriela i Rafała.
Patronami dnia dwudziestego dziewiątego września są święci archaniołowie Michał, Gabriel i Rafał. dwudziestego dziewiątego września Kościół wspomina świętych archaniołów Michała, Gabriela i Rafała. To istoty duchowe, słudzy Boga i Jego posłańcy. Święty Michał, któż jak Bóg, jest przywódcą wojsk niebieskich w walce z szatanem, patronem rycerzy i żołnierzy. W ikonografii przedstawiany jest w zbroi z mieczem i tarczą. Święty Gabriel, mąż Boży, to posłaniec dobrej nowiny, który zwiastował narodziny Jezusa i Jana Chrzciciela. Jest patronem między innymi pocztowców i dyplomatów. Święty Rafał, Bóg uleczył, w księdze Tobiasza opiekuje się Tobiaszem, leczy jego ojca i wypędza demona. Uważany jest za patrona podróżujących, chorych i lekarzy. W ikonografii często ukazywany jest z laską pielgrzyma.
Pismo Święte to skarbiec. Korzystasz z niego?
Jak odnaleźć spokój i szczęście w trudnych czasach? Spróbuj piętnaście minut z Pismem Świętym. Codzienne piętnastominutowe czytanie Pisma Świętego może przynieść zaskakujący efekt w postaci spokoju serca i poczucia, że nie jest się samemu. W przeciwieństwie do rad coachów, które mogą nie pasować do konkretnej sytuacji, Biblia jest księgą, którą czyta się w towarzystwie autora. Jak twierdzą regularni czytelnicy, słowo pisane zaczyna do nich przemawiać, dając poczucie, że Bóg zna ich problemy i chce pomóc. Pismo Święte to źródło prostych, a zarazem ponadczasowych wskazówek na temat szczęścia, uważności i budowania relacji. Regularna lektura przynosi wyciszenie, radość i motywację, nawet w obliczu życiowych trudności. To eksperyment bez ryzyka, który może pozytywnie odmienić życie.
Trzy historie miłosne z Pisma Świętego. Czego uczą nas te małżeństwa?
Pismo Święte kryje inspirujące historie miłosne, które mogą stanowić wzór dla współczesnych związków. Trzy biblijne małżeństwa, Jakuba i Racheli, Rut i Booza oraz Zachariasza i Elżbiety, uczą nas wartości kluczowych dla udanej relacji. Historia Jakuba i Racheli pokazuje, że warto cierpliwie i wytrwale walczyć o miłość, która potrafi przetrwać wiele przeszkód. Małżeństwo Rut i Booza uczy, że prawdziwa miłość rodzi się z szacunku, dobroci i odwagi, a ich relacja budowała się powoli i konsekwentnie. Z kolei historia Zachariasza i Elżbiety udowadnia, że nawet w obliczu cierpienia i braku potomstwa, wiara i wzajemne wsparcie mogą umocnić związek. Uczą one, że warto traktować kryzys jako szansę na pogłębienie miłości i być otwartym na Boży plan.
Jaki werset z Biblii najbardziej pasuje do Twojego nastroju? Rozwiąż test i sprawdź. Artykuł zachęca, by w chwilach smutku, radości lub niepokoju sięgnąć po werset biblijny odpowiadający obecnemu nastrojowi. Z pomocą przychodzi test, który po kilku pytaniach pozwala odkryć fragment Pisma Świętego najlepiej dopasowany do stanu ducha. Autor zaznacza, że Biblia towarzyszy w każdych emocjach. Pomaga odnaleźć słowa nadziei czy pocieszenia. Test jest prosty. Wystarczy odpowiedzieć na pytania i otrzymać konkretny cytat.
Dlaczego boisz się czytać Pismo Święte? Autorka zastanawia się, skąd bierze się lęk przed samodzielną lekturą Pisma Świętego, podkreślając często powtarzające się obawy, niekompetencja, błędna interpretacja czy brak zrozumienia. Pisze, że wielu z nas nie dostało zachęty w Kościele do osobistego sięgania do Biblii i samodzielnego jej rozważania. Proponuje korzystanie z narzędzi pomocniczych, komentarzy biblistów, rozmów z kapłanem czy we wspólnocie, by odkrywać głos Boga w swoim życiu.
Sześć fragmentów Pisma Świętego, które dodadzą otuchy w trudnych chwilach. W trudnych chwilach warto sięgać po Słowo Boże jako źródło prawdziwej nadziei. Artykuł przedstawia sześć fragmentów Pisma Świętego, które mogą dodać otuchy. Pierwszy z Psalmu sześćdziesiątego drugiego, wersety sześć i siedem. Spocznij w Bogu, On jest twierdzą moją. Drugi z Księgi Izajasza, rozdział czterdziesty trzeci, wersety jeden do trzy. Zapewnienie obecności Boga w wodach, ogniu, przeciwnościach. Trzeci to list do Filipian, rozdział pierwszy, werset szósty. Ufność, że Bóg dokończy rozpoczęte dzieło. Czwarty to Ewangelia Świętego Jana, rozdział szesnasty, werset trzydziesty trzeci.
Na świecie doznacie ucisku, ale miejcie odwagę. Jam zwyciężył świat. Piąty fragment jest z Księgi Przypowieści, rozdział trzeci, wersety pięć i sześć. Pełne zaufanie i poleganie na Bogu. Szósty jest z Księgi proroka Jeremiasza, rozdział dwudziesty dziewiąty, werset jedenasty. Boży plan pokoju, nie zguby, dający przyszłość. Te cytaty przypominają, że Bóg towarzyszy człowiekowi w cierpieniu, staje się ostoją i prowadzi ku nadziei.
To wszystko na dzisiaj w magazynie Puls Świata, Puls Kościoła. Zapraszamy do słuchania nas codziennie na platformie YouTube, na platformie Spotify oraz na kanale radiowym Radia Deon Modlitwa.
Do usłyszenia.